Cześć, jestem Rafał Michalik, jestem kierownikiem szkoły narciarskiej Szczyrk Ski School i chciałbym Was zaprosić do współpracy w nadchodzącym sezonie. Dlatego zobaczcie i posłuchajcie, jak pracuje się w najlepszej szkole narciarskiej w Beskidach. Jesteśmy największą i najnowocześniejszą licencjonowaną szkołą narciarską w regionie. W tym roku otrzymaliśmy także licencję A plus B, a to oznacza, że prowadzimy kursy kadrowe i możesz zostać jednym z nas.
Od tego sezonu jestem szefem wyszkolenia w szkole narciarskiej Szczyrk Ski School. Moje dwa podstawowe zadania na ten sezon to przede wszystkim przeprowadzenie kursów kadrowych oraz wdrożenie systemu do szkolenia instruktorów w naszej szkole. Zapraszam serdecznie do Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego.
Pytacie mnie, dlaczego ta szkoła? Przede wszystkim świetna koleżeńska atmosfera, szkolenie na wysokim poziomie. Na każdego instruktora można liczyć, a nawet od niego się czegoś nauczyć. Mamy świetny ogródek dla dzieci, zabezpieczony, zawsze wyratrakowany. Dwie taśmy i wyciąg talerzykowy. Mnóstwo akcesoriów, z których możemy korzystać. Kolorowe misie, tunele i wiele, wiele innych rzeczy. Poza ogródkiem dwadzieścia pięć kilometrów tras o różnej charakterystyce, zawsze możemy dobrać trasę pod poziom nauczania. Wejścia boczne, nie stoimy w kolejkach, maksymalnie wykorzystujemy czas na stoku z osobą, którą szkolimy. Oprócz szkolenia w naszej szkole możesz zaangażować się zawsze w różne inne projekty, między innymi Demo Team, który w zeszłym roku miał przyjemność wystartować w zawodach międzynarodowych na Słowacji, na Jasnej Chopok. Zawody składały się z jazdy demo, ze slalom giganta oraz z jazdy freeride'owej.
Teraz już wiesz, jak to u nas wygląda. Dlatego jeżeli chcesz się o tym przekonać, aplikuj bezpośrednio na mojego maila albo przez tą stronę w zakładce Praca. Serdecznie zapraszam.